Niebywałe, za co wyrzucono ją z T V P. Dzisiaj znowu pracuje. Edyta Lewandowska, niebywałe, dlaczego przed laty wyrzucono ją z T V P. Edyta Lewandowska, która na początku dwa tysiące dziewiętnastego roku zastąpiła w wiadomościach Krzysztofa Ziemca, jest związana z T V P już prawie ćwierć wieku. Zaczynała od prowadzenia Twojej listy przebojów, później była prezenterką, reporterką i wydawcą, a dziś należy do grona najbardziej wpływowych kobiet telewizji. Dokładnie dziesięć lat temu, wiosną dwa tysiące jedenastego roku, Edyta Lewandowska została oskarżona przez swoich przełożonych z redakcji programów informacyjnych Telewizji Polskiej o pobieranie nienależnych zasiłków chorobowych. Audyt zlecony przez szefów T V P Info wykazał, że w okresie od kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku do lutego dwa tysiące jedenastego roku dziennikarce zdarzało się przyjmować dyżury w czasie, gdy formalnie była na zwolnieniu lekarskim. Przez lata w T V P działał taki system, dziennikarz brał przez pierwsze pół miesiąca maksymalnie dużo dyżurów, a w drugiej szedł na zwolnienie lekarskie i brał zasiłek napompowany w pierwszej połowie miesiąca. Niektórzy brali i zasiłek, i dyżury, kiedy byli na zwolnieniu, pisała o sprawie wyborcza kropka p l. Z raportu kontroli wypłacanych z kasy T V P zasiłków wynikało, że na konto Edyty Lewandowskiej w ciągu kilkunastu miesięcy wpłynęło tytułem chorobowego ponad trzydzieści pięć tysięcy złotych, choć nie powinien wpłynąć ani grosz. Prezenterka programów informacyjnych zniknęła z wizji i na pewien czas musiała pożegnać się z pracą w telewizji. Do łask przywrócił ją dopiero w kwietniu dwa tysiące szesnastego roku Jacek Kurski. Kiedy Edyta Lewandowska po długiej przerwie znów pojawiła się w poranku Info i Panoramie Info, biuro prasowe T V P wydało oświadczenie, że zwróciła wszystkie nadpłacone zasiłki chorobowe i sprawa jest zamknięta. Dług wdzięczności dziennikarka bardzo szybko udowodniła, że zasłużyła na drugą szansę. Niektórzy w sieci złośliwie żartują, że Lewandowska, przymilając się Prawu i Sprawiedliwości, próbuje spłacić dług wdzięczności. Do pracy w T V P Info przywrócono ją kilka miesięcy po tym, gdy prezesem telewizji publicznej został nominowany przez PiS Jacek Kurski, pisała o niej Daria Różalska z portalu Na Temat. Kiedy na początku dwa tysiące dziewiętnastego roku z prowadzenia głównego wydania Wiadomości zrezygnował Krzysztof Ziemiec, nikogo nie zdziwiło, że to właśnie Edyta Lewandowska go zastąpiła. Dziś jest jedną z trzech obok Danuty Holeckiej i Michała Adamczyka, największych gwiazd sztandarowego programu informacyjnego T V P.
Edyta Lewandowska swoją trwającą już prawie ćwierć wieku przygodę z mediami rozpoczęła tuż po ukończeniu Wydziału Prawa i Administracji Uniwersytetu Łódzkiego. Zawodu dziennikarza uczyła się w Informacyjnej Agencji Radiowej oraz w Radiu Bełchatów i Radiu Klasyk. Pierwszym zadaniem, jakie dostała po zdobyciu posady w T V P, miała wtedy zaledwie dwadzieścia dwa lata, było prowadzenie Twojej listy przebojów. Później dołączyła do zespołu przygotowującego w łódzkim ośrodku Telewizji Polskiej Wiadomości Dnia i na kilka lat utknęła w T V P Łódź. W styczniu dwa tysiące piątego roku przystąpiła do konkursu na prezenterkę i, dzięki głosom widzów, dołączyła do grona Aniołków Niny Terentiew. Praca w tak zwanej oprawie dwójki nie dawała jej jednak satysfakcji, więc kiedy zaproponowano jej prowadzenie bocznych wydań wiadomości T V P jeden, bez wahania ofertę przyjęła. Dwa lata później, gdy powstało T V P Info, została prezenterką serwisu informacyjnego. W dwa tysiące jedenastym roku, po wybuchu afery z nienależnie pobieranymi przez niektórych dziennikarzy zasiłkami chorobowymi, Edyta Lewandowska została zdegradowana i zdjęta z wizji. Powierzono jej rolę wydawcy porannego pasma informacyjnego, rok później przekazano w outsourcing firmie Leasing Team. Outsourcing to przekazanie przez przedsiębiorstwo innej firmie części swoich funkcji. Latem dwa tysiące czternastego roku T V P przekazała spółce Leasing Team czterysta jedenaście swoich pracowników, aż w końcu podziękowano za współpracę. Wróciła w glorii chwały w czasie przymusowego bezrobocia. Edyta Lewandowska urodziła córkę Blankę i poświęcała się rodzinie. Jej życiowym partnerem jest aktor i znany między innymi z Poranku Info i Pytania na śniadanie, prezenter pogody Ziemowit Pędziwiatr. Od chwili, gdy w kwietniu dwa tysiące szesnastego roku Edyta Lewandowska wróciła do T V P Info, nikt nie ma wątpliwości, że dziennikarka jest zwolenniczką dobrej zmiany, bo to właśnie dzięki niej odzyskała pracę. Wróciła w glorii chwały i teraz się odpłaca. Ona doskonale wie, że jak władza się zmieni, to jest jedną z pierwszych do wywalenia, mówił o niej wirtualnym mediom, pragnący zachować anonimowość były redakcyjny kolega. W październiku dwa tysiące osiemnastego roku Edyta Lewandowska współprowadziła telewizyjną debatę kandydatów na prezydenta Warszawy. Miesiąc później była gospodynią wieczoru wyborczego na antenie T V P Info, a piątego lutego dwa tysiące dziewiętnastego roku po raz pierwszy pojawiła się w głównym wydaniu Wiadomości, zajmując miejsce zwolnione przez Krzysztofa Ziemca. Niedługo potem obwieściła, że znika z mediów społecznościowych.
Postanowiłam nie pisać, za co przepraszam. Zachęcam do przeniesienia swojego zainteresowania na ludzi, którzy dzięki swojej aktywności wniosą coś do państwa życia. Zwróciła się do siedemset piętnastu osób obserwujących ją na Twitterze. Wszystko będzie dobrze. O życiu prywatnym Edyty Lewandowskiej, bez wątpienia jednej z najpopularniejszych dziś dziennikarek T V P, nie wiadomo zbyt wiele. Jest mężatką, ma siedmioletnią córkę, każdą wolną chwilę spędza w domu, nie mogłaby obejść się bez kawy, a jej życiowym mottem jest powiedzenie: wszystko będzie dobrze. Z kwestionariusza osobowego Edyty Lewandowskiej kilka lat temu opublikowały go wirtualne media, wynika, że praca daje jej wiele radości, najbardziej w ludziach ceni lojalność, stresuje ją życie w ciągłym pędzie, robi pyszne pesto, uwielbia przytulać się do ukochanego mężczyzny, nie znosi podłości i czyta dużo mniej, niż by chciała.